Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy ciasto z morelami. Potrzebować będziemy czterdzieści deko moreli. Morele przekroję na pół, usunę pestkę i pokroję na takie kawałki. Oprószę jedną łyżką mąki ziemniaczanej, a później przygotuję ciasto. Teraz przygotowuję morele. Morele mam przygotowane, później oprószę mąką. Jajko ze szczyptą soli, cukrem pomieszam, doleję olej, doleję mleko, dodam cukier, mąkę i proszek do pieczenia. Jest to bardzo szybciutkie ciasto. I teraz jeszcze przemieszam brzegi ciasta. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję. To świadczy o tym, że już jest idealnie połączone. I teraz morele oprószamy mąką. Możemy, jeżeli lubimy bardzo słodkie, dodać cukru. Ja ograniczam cukier, więc tylko morele pomieszam i będziemy mieli gotowe ciasto. Wykładam do formy. Forma dwadzieścia dwa centymetry jest wyłożona papierem do pieczenia i na ciasto daję morele. Ciasto będziemy piekli około czterdzieści minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ciasto z morelami wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto z morelami mamy upieczone. Wierzch opruszymy cukrem pudrem.
Ciasto jest jeszcze ciepłe, ale zawsze w domu pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. A tak wygląda nasze ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z morelami.